Mnie. I mi się trzy, dwa, jeden, zero.
Ej.
Ty, idzie tu, idzie tu! O, fuck.
Siema widzowie, dzisiaj jestem sam. Nie ma ze mną nikogo. O kurde!
To powiedział, że jestem sam. Że ty jesteś. Wiecie, o co mi chodzi, o co mi chodzi, nie?
Dobra.
A tak naprawdę dzisiaj będziemy nagrywać sobie The Cave razem z Waytio. Jak za starych czasów było.
Siema, siema, siema.
Widzowie, wróciliśmy po krótkiej przerwie. Bo w ogóle haker, haker mi się włamał na konto.
Siema.
A to nie jest śmieszne, nie? Co mi się haker włamał, ja nie mogę tego pokazać na nagraniu, bo... <laughs> Bo nie działa mi nagranie, zepsuło się. Ogólnie Waytio już zdobył setki rzeczy i nie wiem, gdzie on jest.
No. E, no, szukam naszej wyspy i nie mogę jej znaleźć.
Jaki wysp? Żadnej wyspy tu nie Tu nie mamy tu domu, chłop.
No domu czy coś. No w sensie naszego spawna, o. O kurde, to nie w tą stronę?
Sorry, sorry. O, tam jeszcze szkieletor jest.
Wystarczy naokoło pójść. Albo tu nawet taki mały, ty.
No, no i tu byśmy się gdzieś kopa.
Taki obóz.
To kurde... No dobra, no, byśmy tutaj zrobili i wtedy... Byśmy tutaj dookoła tak rob... No dobra, to zrobimy taki...
Nie wierzę. Rzuciłem ci, tu leży.
Ślepy niebieski.
Będziemy mieli od razu kilofy żelazne. Są ważne.
No właśnie, bo ja nie wiem, bo tu Waytio zainstalował jakieś mody, ja nie wiem, co tu się w ogóle dzieje, nie?
O kurde!
Sorry widzowie, sorry widzowie, jak to będzie bardzo nudny odcinek, to piszcie hashtag JWaytio, czyli yy, yy, jeszcze raz, jeszcze jeden odcinek z Waytio, JWaytio.
Aha. <clears throat> Możecie pomarzyć.
Hashtag.
Ja wróciłem z emerytury, bo mi się nudziło. No.
A ja, te, a ja wróciłem, bo mu się nudziło, więc widzicie.
Co zrobić? Eee, o!
Czekaj.
Ty.
Woda. Nie?
Nie. Okej.
Zapowiada się dobrze? Bo <laughs> na razie do góry idziemy.
Tak, tylko że z tego co wiem, to ten mod działa się tak, że jak będziemy kopać przed siebie, to on się, to postać się może za nami pojawić.
No dobra, no to kopiemy. Nie ma nic za nami.
Jak usłyszysz coś, to mów.
No słyszę, słyszę, słyszę! Takie ty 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 pum, ty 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 pum, ty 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 pum. O, lapis lazuli.
Dobra, jak to się tam pojawi.
Obsram zbroję, tak szczerze.
<laughs> Nie bój.
Ty!
O. A to taki zwykły dźwięk, dźwięk z Minecrafta chyba.
Nie, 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 nie. Po, pojawił się, ale we mnie.
Co ty gadasz? Ty!
To był we mnie Steve.
Ty, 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 ty! Cicho! Nie niszcz! Słyszałem to... Ty! A! O! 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 Chłopie! O! Ty!
Kurwa.
Ty nie wiedziałem, że ktoś to niszczy, byłem pewien, nie? Że coś, coś mi to nie grało, nie? Tak co chwilę, że jakby ktoś coś niszczył. Ej, dobra, trochę obsrałem, obsrałem zbroję. I tu wygląda nawet tak spoko, sympatycznie. No, zobacz, o! Ale fajne, pa. Zlagowało mi trochę.
Cicho. Nie, dobra, chyba git.
Straszne to jest to, jak on nagle zaczyna tak kopać, nie?
I nie wiesz, z której strony.
Co to było? Chłopie, słyszę normalnie jakiś potwór, nie? Jakiś siren.
Co? Co ty robisz?
I, i kopiemy, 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 chłopie, uciekaj, ja nie chcę tam iść.
Co ty robisz? E, cicho.
O, muzyka z Minecrafta się włączyła, od razu lepiej. Bo ja cały czas bez muzyki, ja właśnie cały czas bez muzyki grałem, muszę na chwilę odsapnąć.
Ja mam wyłączoną.
Słyszę takie... Jakby ktoś oddychał.
Cicho.
Nie gram w Minecrafta, nie? To jest ostatni raz, kiedy gram w Minecrafta z Wade.
Przed siebie po prostu, przed siebie, przed siebie. Miedziucha, okej.
O, fuck! Fuck!
Ej, ty, ty w ogóle dostałeś jakiś efekt na chwilę.
Wiem, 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 chłopie, oślepienie, nagle on tak...
Ty, ty.
Nie mam nic.
Nad nami. Co to jest?
Nie ma nic nad nami. O, o! Zamknij to, ty debilu, nad, nad, nad nami, nad nami, kopcie, kopcie, dobra, na razie jest jeszcze chill, nie? Tak uwa- uważam.
Ty, a czemu moja tarcza ma w ogóle zero... Ej, on mnie uderzył? Mi się tarcza zaraz skończy.
Ja mam jeszcze całą.
Ej, ja mam po prostu czarny pasek na tarczy. Weź sobie ją weź na chwilę.
Dobra, w prawo, nie, w lewo kopiemy. Chodź, tutaj obok mnie.
To czekaj, no daj mi się wkopać, no. Czekaj, czekaj.
Fuck, ty motherfucker. Motherfucker.
Za nami, za nami zakopię. O, cyk.
Ej, a ma, nie mamy w ogóle torcza. A ja mam, masz patyki?
Patyki? Mam drewno.
No ja mam, dałem ci węgiel. No, no.
O.
O, chłopie, a dobrze, dobrze pomyślałem z tym węglem na początku, jak kopaliśmy. Patrz, patrz co mam.
Crafting, dobra. Wygraliśmy życie teraz. Teraz się nie boję. Nie boję się.
Ej, co jest? Ty, zobacz to! Ty! O! Samo się niszczyło, chłopie.
Co ty gadasz?
No samo się, no, no teraz nie, ale no przecież sam widziałeś, że przed chwilą...
Jest sześć pochodni, jak jakaś zniknie.
A nie, to samo się niszczyło pod takim względem, że chłopie wszystkie wypadały naraz. O, dobra, węgiel mam. Dobra, to, może, to możemy, wiesz, tak rozbudować bardziej, żeby, wiesz, bardziej przyjemniej było.
Ja też. Ta, w każdą stronę, nie?
No. Ty, ale fajny, fajny mod.
Tu postawię pochodnie.
Trochę obstrałem zbroję, nie spodziewałem się.
No, to z kopaniem.
Cio, stop, stop. Nie, dobra, myślałem, że ktoś znowu kopie.
Luz, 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 luz.
On się zesrał. Dobra, tyle tu jest węgla. Ja nie mam już za...
Wydaje mi się, że jak jest światło, to
Aj! Zrób ten, zrób y, piec. Ty tu masz dwa wę- ten i jeszcze węgiel tu ci daję. Dwa żelazo i ten. Czekaj, bo, bo patrz. Możemy tutaj...
żelazo musimy zdobyć.
Tu możemy takie, wiesz... No to niżej musi... O, masz! <laughs> Mówię niżej i patrz, pod nami dosłownie.
Żelazo?
No zobacz, raz.
Jezu.
Chcesz żelazo?
Ja pierdolę. Ej, dobra.
Masz tu żelazo.
Jeden z mocniejszych modów, w które grałem, a trochę grałem w te straszne mody, nie powiem, że nie.
Dobra, tu się wykopię trochę na dół.
Dobra. Na luzie.
Tu coś jest, tu coś jest, tu coś jest, bo y, nie topesz, słyszałem.
No to duży cave.
Cio, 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 cio. Słyszysz?
Puka. Takie pukanie, nie?
Nie, słyszę takie... Jakieś słowa, nie wiem. Kurde, próbuję znaleźć ten wielki cave, bo tu jest na pewno wielki cave, bo słyszę...
Cicho. Przestań kopać. Bo ja czasami nie wiem już, czy to ty kopiesz, czy to ja, czy to on.
<laughs> Ja też tak nie, nie wiem czasem. Chodź tu do mnie, bo ja nie mam żel tego, nie mam kamienia już.
Idę. Kamienia?
<gasps> Co tu jest? Nie. Znaczy nie mam żel ten, kończy mi się już, mam dosłownie na czerwono.
Masz w ogóle kilka tego.
Co, co tam wiesz, to moja kwestia.
Potrzebuję kilo.
Kilof? Aha, ale my w ogóle mamy nieprzepalone to żelazo.
Mam! Znalazłem, chodź! Mam cave'a tutaj, ale to zaraz, zaraz obczajemy, bo... Bo, kurde, musimy kilo, bo ja nie mam. Ładnie może ozdobimy podłogę, jak chcesz, albo ściany, patrz. Patrz. Patrz, zrobimy tak.
Na razie to ja się boję, że ten gość mi się pojawi po prostu, wiesz, za jakimś blokiem.
Cio? Nie wiem, takie dziwne słyszałem, patrz. O, patrz, tak ładnie ozdobię i będzie przyjemnie. I mi się trzy, dwa, jeden, zero.
Co jest? Ej.
Mam na, no mam na czarno, mam na czarno też. No nie wierzę.
Ej. Widziałeś to?
No chłopie wylazł stąd i zaczął do mnie łazić na czarno, mam tarczę.
No i on to zakleił.
Cztery żelaza.
M- mocny mod.
Daj, daj, no.
O, powodzenia.
No, by, no byśmy zrobili zapasy i wtedy tutaj, bo tak to nie ma sensu za bardzo.
<laughs> To może wykopmy się normalnie.
O! Nie. Już wolę tą ścieżką, co wybudowaliśmy.
Dobra, zrób, zrób cięcie.
Czekaj, trzy, dwie.
pięćset.
O, powtórz, powtórz to, co powiedziałeś.
Dobra. O mój Boże, widzowie, zobaczcie, ile dostaliśmy drewna.
Co? Skąd to masz?
Wow.
Jo, a to poza nagrywkami tak zrobiłeś?
Wykopałem wszystko.
Ja!
No stary, wczoraj jak poszedłeś spać.
O! Kurde. No my w ten sam dzień nagrywamy.
To ja... Tak, tak.
Ale jaja.
<laughs> Ej, bo zrobiłem trzydzieści dwie skrzynki mi z klikiem.
To weź, weź tu zrób.
Wow.
Znowu te słyszę dźwięki, tu, tu tutaj, po...
Wow.
Tu tutaj, po... Cio! Ty.
<laughs> Dobra, ej.
Stój, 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 nie ruszaj się. Uhuhuhu. Nie no, żartuję, ale bicie serca słyszę. Nie. Wojtio. Nie gram w to. Lipa jestem. Wojtio.
Co?
O chłopie, bicie serca słyszałem. Dobra, idziemy.
Masz.
Nie no, bez przesady, no weź, już tak nie przesadzaj.
Pszenicę zrobiłem.
O, fuck, wychodzi, wychodzi, wychodzi. Buduj się, chłopie, zabuduj się.
Jak wychodzi?
No stamtąd wychodzi. Ty.
Ej, on niszczy. Ej, on wszystkie bloki niszczy. Ej, wpuść mnie, wpuść mnie.
Jak, jak to wszystkie? Ty, fuck, what the fuck, on nasze niszczy. Ej, no, jesteśmy w dupie. Pod siebie kop, pod siebie kop. Chłopie, on tu jest.
No cicho, idź.
<laughs> Dobra, graj, graj, chłopie, bo...
Dobra. Już?
No. E, ej, co to za bloki?
Ej.
Zobacz, zobacz to! A, i tak dla jasności widzowie, my ten, my tylko w sumie z, z Kreatywa wzięliśmy drewno i ten chlebek.
Jego ślady.
Nie wzięliśmy żadnego żelaza, żelazo będziemy sami zdobywać.
Bo inaczej nie miałoby to sensu, musielibyśmy po prostu wracać na górę, potem wracać tutaj, a raczej tu chodzi o to, żebyśmy cały czas siedzieli na dole. Słyszysz?
Mm, słyszałem przez twój ten, przez twój komputerek. Ej, dobra, niszczmy to, niszczmy to, bo to nie ma sensu tutaj tyle tego.
To wchodzisz tam czy nie?
O, dobra, ale to jest łyga już. Ty na górę masz wyjście tam.
To git, to dobrze. To idziemy.
To idziemy w tą. H P mi zabrało nagle znikąd.
Ty, ile żelaza, co jest?
To ja mam chłopie schizy, nie? Że ktoś nagle przychodzi obok. Tak.
Idzie, idzie!
Jak idzie, jak idzie?
Gdzie ty jesteś?
No chłopie zabudowany. Tu, o. No bez przesady, chłopie. Oszczędzaj na prądzie, wychodzimy stąd.
Ale ja chciałem sobie przepalić żelazo, bo ja nie mam kilofa już.
I on tu idzie. <laughs> Żartuję, no ty gnoju. Ty, idzie! Nie żartuję, to nie, to nie, to nie ja teraz! Ty, chłopie.
Zatrzymałeś go?
Nie wiem.
Skrzynkę jakąś.
No ale mam już, dobra, chill.
Ale śmieci chcę się pozbyć.
Idzie do ciebie! Idzie, stoi obok, po prawej, po sobie! Chłopie, patrzysz!
Wiem, widzę. Widzę na ekranie.
Kilof mi zabrał.
Widzę na ekranie.
Znaczy ten, siekierę mi zabrał.
Co jest? Oj, oj!
Chłopie, dwie tarcze mam. Chodź do mnie, bo ja się cykam. Do góry idziemy. Co jest grane?
Stary, to jest Cave Divers pułapka. To jest Cave Divers Trap.
Mm. Coś tu bije się. On tu próbuje wyjść stąd. Jeszcze tego nam brakowało.
Kop, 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 kop. Idzie tu. Wykopał dziurę. Woda zleciała.
O to dobrze, to dawaj, idziemy tą wodą. A nie.
Nie, już ją zakopał.
On tu idzie. O fuck.
<laughs> Bogu, proszę, uratuj nas, proszę.
Chcemy stąd już wyjść.
Proszę.
No to musi być koniec, już nie mam. Albo zrobimy, że celem <laughs> jest powrót do bazy naszej.
O, dirt. Udało się.
Nie wiem, kilofa nie mam.
Dobra, odsuń się.
No, nie udało się, nie udało się.
O Jezu. Ale on miał teraz inny ryj w ogóle.
Wow, wow, wow. Chyba nie chcę, żebyśmy wychodzili. On tu idzie. Debilu. Uciekaj stąd! A! O fuck. O fuck. Co za nami jest? Za nami jest, debilu. Ty nie ma stąd wyjścia, chłopie. On tu idzie! Kroki są, chłopie. Ty nie uciekniemy stąd nigdy, nie?
Okej.
Ty, klocki to się, bo chłopie, nie teraz. Wait, o nie, zabiję cię, nie?
No, co mówisz, co?
Chłopie, zobacz, on tu nam buduje, on tu, pa, on tu jest. Wy, chłopie, nie ma stąd wyjścia przecież.
Jest, jest. Przesuń się.
Kilofa nie mam już. Co to było? Taki chłopie dźwięk, jakby o pomoc prosił.
Co? Serio?
No był taki help! Coś w tym stylu, no nagraniu zobaczycie powtórkę.
<laughs>
Ty, nie ma stąd wyjścia. Ty, co ty, ty, co ty gadasz, że chłopie dirt?
Ej, dobra, to jest niemożliwe, że my jesteśmy tak głęboko.
Może on właśnie dokopowuje.
Tak nisko. Jezu! Gałgan skończony.
Ty, tu coraz gorzej się dzieje, nie? Jak zaczęliśmy się wykopywać.
No. Gość przyspie... Dirt. W końcu.
No i nie gadaj, że znowu... Ale prawdziwy czy nieprawdziwy?
Nie wiem.
Chyba prawdziwy, no.
Chyba, chyba prawdziwe. Jest!
O fuck. Dobra. Tu, patrz, widzisz, widzisz, to by pokopa- zakopaliśmy to wszystko przed nim.
Mhm.
Jest, patrz! Jest nasza baza! Odkładam te wszystkie rzeczy.
Let's go.
Jak to się odkładało szybko? Nie pamiętam. Nie pamiętam. A, tak się oddawało szybko. Cyk, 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 cyk.
No, ale ogólnie cel zdobyliśmy, bo mamy diamenta.
To był nasz cel?
Yy, nie. Co?
Bo, bo w ogóle jak zrobisz tak parę razy, nie?
Czekaj, jak?
No tak, jak, jak zrobisz tak, słyszałem, nie? Taka legenda, musisz tutaj taki ten zrobić, nie? I cały czas kopać. I to w opisie pisał, że jak tak będziesz kopać dziwnie, nie? I to on cię nazwie, że jesteś debilem. O, słyszysz? Nazwał cię debilem, czy nie? Ja, ty, to faktycznie działa!
Ej, no.
Co jest? Ty! Jesteście debilami! O, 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 dobra, widzimy się w następnym odcinku, cześć!